Days Gone Remaster, czyli gra, która została zaprezentowana 12 lutego na PlayStation State of Play. Było to prawdopodobnie największe ogłoszenie tego wydarzenia, niestety nie zbiera ono zbytnio dobrych opinii. Sam osobiście czekałem, aż Sony zrobi coś z Days Gone, bo jestem ogromnym fanem tej gry, ale remaster to nie jest to, czego jak i większość graczy oczekiwało. Chcieliśmy sequel albo jakieś DLC opowiadające historię jakiegoś innego bohatera, ale nie remaster. Days Gone wyszło w 2019 roku, czyli ma obecnie niespełna 6 lat, co według mnie nie jest jeszcze czasem, by robić remaster. Sam też stan gry nie jest jakiś najgorszy, ponieważ w wakacje ogrywałem od nowa całe Days Gone na 100% i bawiłem się tak samo dobrze, jak wtedy, gdy za pierwszym razem przechodziłem Days Gone. Grafika nie jest też jakaś stara, ani całe funkcjonowanie gry, jednak ma to według mnie jakiś swój mały plus, ponieważ pokazuje to, że Sony nie zapomniało już całkowicie o tym tytule. Ale co w ogóle zawiera remaster? Po pierwsze, poprawioną jakość grafiki, zwiększony dystans rysowania roślinności oraz ulepszoną jakość cieni i oświetlenia. Płynna wydajność, która jest możliwa dzięki zmiennej częstotliwości odświeżania na telewizorach i ekranach obsługujących VRR. Dzięki temu Days Gone nigdy nie prezentował się lepiej na konsolach PlayStation, oczywiście według Sony. Po drugie, dwa tryby graficzne. Pierwszy to tryb jakości z lepszą rozdzielczością, a drugi to tryb wydajności z wyższą ilością klatek na sekundę. Kolejną rzeczą jest tryb wysokiego kontrastu, regulacja prędkości gry, narracja interfejsu użytkownika, dźwiękowe wskazówki dotyczące znajdziek, możliwość mapowania przycisków oraz suwak pola widzenia. Czyli to da możliwość każdemu graczowi dostosowania Days Gone tak naprawdę pod siebie. Następnie dostosowali Days Gone do pada DualSense. Dzięki zaawansowanej haptyce i adapcyjnym spustom poczujemy wibracje silnika motocykla Deacona, będziemy mogli również poczuć opór kół na różnych nawierzchniach oraz zmienne warunki pogodowe, takie jak deszcz czy burza, co według mnie jest zmianą na wielki plus. Piątą już nową rzeczą jest wprowadzenie nowych trybów gry. Horde Assault to nowy tryb survivalowy, w którym będziemy mierzyć się z większymi hordami świrusów oraz innymi przeciwnikami, takimi jak agresywni ocaleńcy czy ewoluowane formy wrogów. Celem jest przetrwanie jak najdłużej i osiągnięcie jak najwyższego wyniku. Wprowadzono również tryb Permadeath, który za każdą śmiercią będzie resetować nam postęp. Czyli tak naprawdę będziemy musieli przejść całą grę bez żadnego zgona. Nie wiem też, co się stanie, jak zginie NPC, którego mamy chronić, no bo to może bardzo zirytować w momencie, w którym tak naprawdę nie mamy na to wpływu i nam kończy całą grę, załóżmy w momencie, jak jesteśmy na końcówce.
I ostatni nowy tryb to speedrun, w którym, jak sama nazwa wskazuje, będziemy musieli ukończyć grę w jak najszybszym czasie. Będzie również ulepszony tryb fotograficzny, ale to raczej nikogo nie interesuje. I to już są wszystkie zmiany, które zapowiedzieli, jakie dodadzą w remasterze. I ostatecznie najważniejszą zmianą, przynajmniej dla mnie, jest dodanie trybu Permadeath, który na pewno spróbuję przejść. No i zaadaptowanie Days Gone do DualSense będzie miłym przeżyciem dla mnie i tych, którzy lubią takie smaczki. Szkoda, że prawdopodobnie remaster nie będzie zawierał żadnych dodatkowych wątków fabularnych, chyba że studio coś przed nami ukrywa. Kolejnym dla co niektórych graczy minusem może być brak fizycznej wersji gry. Days Gone będzie tylko i wyłącznie w wersji cyfrowej, a więc nowej płytki nie dostaniemy. A co do premiery, to Days Gone Remaster zadebiutuje na PlayStation 5 od 25 kwietnia 2025 roku. Co ciekawe, to jest to rocznica, ponieważ Days Gone oryginalnie wyszło 26 kwietnia 2019 roku. Cena dla nowych graczy wyniesie około 200 zł. Natomiast posiadacze wersji na PlayStation 4 będą mogli dokonać aktualizacji za około 40 zł. Warto zaznaczyć, że posiadacze fizycznych kopii gry na PlayStation 4 będą musieli włożyć dysk do konsoli PlayStation 5 przy każdorazowym uruchomieniu gry. Natomiast jeżeli odebraliście Days Gone z oferty PlayStation Plus, możecie zapomnieć o aktualizacji. Takie osoby muszą kupić remastera w pełnej cenie. A dla graczy na komputerach przygotowano dodatek Broken Road, który wprowadza wszystkie nowe funkcje i tryby dostępne w wersji remaster. Dodatek będzie dostępny w cenie około 40 zł dla obecnych posiadaczy gry na platformach Steam i Epic Store. Jest już możliwość kupienia remastera przedpremierowo na PlayStation 5. I co ciekawe, Days Gone stało się jednym z najlepiej sprzedających się przedpremierowo gier. Nad nią są tylko takie marki jak Assassin's Creed lub Elden Ring. Nawet jak teraz patrzę, zajmuje ono drugie miejsce po Monster Hunterze. Jestem prawie w 100% pewny, że przez jakąś chwilę zajmowało pierwsze miejsce w Polsce. Ale co możemy odebrać za zamówienie przedpremierowe? Wczesne odblokowanie kuszy włóczęgi, wczesne odblokowanie ulepszenia Nitro 1, wczesne odblokowanie ulepszenie Baku 1, wczesne odblokowanie osłony 1, wczesne odblokowanie umiejętności Majster Klepka i zestaw 8 awatarów PSN. Gdzie z tego wszystkiego to tak naprawdę najlepsze są awatary, ponieważ resztę rzeczy jest stosunkowo łatwo zdobyć. Ale wracając do samej potrzebności remastera, pamiętajmy, że Days Gone było grą mocno zbugowaną i co prawda większość błędów jest już naprawionych, to nadal, jak grałem kilka miesięcy temu, przechodziłem na 100%, to wyłapałem kilka błędów, które mogłyby zostać naprawione. Oczywiście, to nie są rzeczy, które diametralnie zmieniłyby rozgrywkę i gracze o to prosili. To i tak jest lepsze niż nic. A propos rzeczy do naprawy, to również za długie przerywniki w postaci ekranu ładowania pomiędzy cutscenkami a gameplayem. Co prawda, na PS5 nie było aż tak źle, ale zawsze mogłoby być one krótsze. Ale Po co tak naprawdę remaster? Nie wiem, choć się domyślam. Po pierwsze i najważniejsze to skok na łatwy hajs ze strony Sony. Taki remaster nie może kosztować wiele budżetu i na 99% PlayStation zaliczy zysk takim prostym ruchem. Ci, co mieli już oryginalną kopię, prawdopodobnie kupią z nostalgii dodatek, który nie jest w takim stanie jakiś drogi i raczej znajdą się gracze, którzy się skuszą. A ci, którzy nigdy nie grali w Dni Policzone, będą mieli idealną okazję, by zapoznać się z tą co jak co zajebistą grą. I o ile remaster nie wyjdzie zbugowany, to będą same zyski dla Sony, jak i BendStudio. Druga kwestia to to, że Sony chce sprawdzić, jak tak naprawdę oddana i liczna jest społeczność Days Gone. Jeżeli remaster się dobrze sprzeda, to prędzej czy później dostaniemy Days Gone 2, co ucieszy wszystkich fanów serii i również da Sony zarobić. Niestety jak teraz dostajemy ulepszoną wersję jedynki, to dwójkę pewnie nie dostaniemy szybciej niż za 3 lata, choć chciałbym się mylić. Teraz jak tak na szybko myślę, to może ten remaster to jest, by utrzymać markę przy życiu i dać BendStudio czas na stworzenie idealnie dopracowanej dwójki. Gracze dostaną ulepszony content z Oregonu, pograją trochę i przypomną sobie, jaka ta gra jest dobra. W międzyczasie BendStudio będzie pracować nad dwójką. Co prawda, jest to jedynie takie moje marzenie, ale kto wie, może jest w tym chociaż trochę ziarnka prawdy. I na obecną chwilę to tyle, co wiemy o Days Gone Remaster. Gra zapowiada się w miarę dobrze, ale to nie to, czego gracze oczekiwali. Pomimo tego, mam nadzieję, że remaster dobrze się sprzeda i da jedynie potwierdzenie dla Sony o potrzebności dwójki oraz o wielkości społeczności Days Gone. A wy, jaką macie opinię na temat potrzebności Days Gone, na temat całego remastera i czy w ogóle będziecie go kupywać? Napiszcie to wszystko w komentarzu, a na razie to tyle. Zapraszam jeszcze na Twitcha Olczak i do usłyszenia.